Słuchajcie, postanowiłam dla Was nagrać em, troszeczkę innego vloga, e, moich top pięciu rzeczy do biegania, z których jestem bardzo zadowolona i które były strzałem w dziesiątkę. Pięć rzeczy, moich ulubionych rzeczy do biegania. Zapraszam Was. Po pierwsze, moją ukochaną, najfajniejszą rzeczą, którą w ogóle kupiłam do biegania, tak, to jest moja najukochańsza rzecz, jest to mój oczywiście zegarek Garmin. To jest model dziewięć pięć pięć i ja jego bardzo kocham. Jest to, jest to zegarek, który naprawdę bardzo długo Wam będzie trzymał baterię. Są tutaj czasy, w jakim zegarek myśli, że jesteście w stanie przebiec pięć i dziesięć kilometrów, półmaraton, jak również maraton. Jest tutaj też pacer, więc jeżeli na przykład chcecie coś dobrze przebiec, możecie sobie ustawić, w jakim czasie dany kilometr chcecie zrobić i to jest powód, dla którego ja na przykład kupiłam ten zegarek. Macie tutaj bardzo dużo dyscyplin sportu, jest tutaj bieganie, jest rower, jest rower w domu, jest pływanie, jest triatlon, jest joga, jest, um, są ciężarki. Naprawdę wybór jest bardzo duży. Ten zegarek nigdy mnie nie zawiódł, po prostu nigdy. Ten zegarek mnie nigdy nie zawiódł. Jest, jest świetny. Macie tutaj V O dwa, V O dwa Max, macie H R V, m-, m-, pogodę sprawdzacie. Jest tutaj też muzyka, którą, e, którą możecie sobie wgrać. Ja już sobie wgrałam. E, pokazuję Wam, e, Wasz heart rate, e, ile godzin s-, śpicie, ile godzin powinniście spać. Em, e, jest tutaj coś też takiego jak szukanie własnego telefonu, są alarmy, jest, no, ten zegarek jest po prostu napakowany, ale tylko i wyłącznie w rzeczy, które Wam naprawdę będą potrzebne. Ja kiedyś myślałam, że kiedyś miałam inny zegarek, ja kiedyś miałam Coros i też go lubiłam, natomiast, e, on miał dużo, dużo mniej funkcji. Ja kiedyś myślałam, że ja nie potrzebuję przecież tyle funkcji, natomiast, e, ja się bardzo myliłam, bo te funkcje, które są tutaj, na sto procent każda z Was, każda z osób, który ma taki zegarek, który ma ten właśnie model, nie wiem jak inne, natomiast, e, każda osoba, która ma właśnie ten model, będzie korzystała ze wszystkich statystyk, które są w nim zawarte. Również jest aplikacja w telefonie, to już jest bardzo rozbudowane, ale to też jest rzecz, którą ja praktycznie po każdym biegu sobie sprawdzam i po ćwiczeniu. Dobra, kolejną rzeczą są oczywiście moje ukochane, ukochane buty Hoka. E, a jakby było inaczej bez butów Hoka, tak? Czyli mój, e, moja rzecz numer dwa to są oczywiście buty Hoka. To są Cliftony i Cliftony są moim ukochanym modelem. To jest Clifton dziewięć, Clifton dziewięć z tego co, e, co, co dobrze pamiętam, tak. To są Cliftony dziewiątki. Ja miałam już więcej Cliftonów i szczerze na początku nie lubiłam tych butów, ponieważ wydawały mi się za miękkie. Kilka osób mnie naprawdę namawiało, żebym, Żebym przebiegła się jeszcze kilka razy, ponieważ zmienię zdanie i słuchajcie, po około trzydziestu kilometrach pokocham te buty i każda para, którą teraz kupuję, ja już wiem jak, jak się w nich biega, są przecudowne, nie są za miękkie, nie są za twarde, em, są zajebiście wygodne, są po prostu, ten but jest zrobiony, czujecie się, jakbyście biegli po prostu na chmurce. Kocham te buty, ja w nich biegam od, no, od pięciu kilometrów do, nie wiem, tam trzydziestu siedmiu, coś takiego, chyba trzydzieści siedem najwięcej w nich przebiegłam. Natomiast i tak, to, to, to są, to są buty na każdą okazję, na każdy dzień, na, na każdą pogodę. E, są bardzo przewiewne, więc w lato naprawdę będzie fajnie Wam się w, nim, w nich biegało, bo są bardzo, bardzo fajnie wentylowane. But numer jeden. Nie będę całować, bo wiecie. Przechodźmy do wyścigów. I jeżeli chodzi o wyścigi, to tutaj już wjeżdżają moje cudowne <laughs> oczywiście Hoka. Ja biegam tylko i wyłącznie w butach Hoka. E, Carbon X dwa to jest but. To jest but typowo wyścigowy, to jest karbon, to jest but, który naprawdę Was fajnie poniesie w momencie, kiedy tego potrzebujecie. One przebiegły mój e, pierwszy maraton, one przebiegły ze mną mój drugi maraton. W, w zasadzie większość, wszystkie, w zasadzie wszystkie biegi, w których, y, które biegłam w tych butach, miałam P B. Więc raz się tylko zdarzyło, że nie miałam, ale to wtedy ja wiedziałam, że nie będę miała, bo ja byłam w, kies-, w kiepskim, w kiepskim stanie wtedy, więc ja wiedziałam już rano, że to się po prostu nie zdarzy tego dnia. Natomiast te buty mnie nigdy nie zawiodły, one mają, one, one mają już bardzo zjechaną po, em, podeszwę, więc ja będę musiała sobie kupić nowe, ale to też będą na sto procent Hoki, to są totalnie wyścigowe, przecudownie, bardzo lekkie buty. Jeżeli znajdę, ile one ważą, to tutaj właśnie wkleję. Polecam z czystym sumieniem, cudowne. E, dobra, kolejną rzeczą są to spodenki i to są spodenki, to są nowe spodenki, kolejne już, które, e, zakupiłam. I to są spodenki firmy Skins. To są leginsy, one mają bardzo fajną gumę, więc tak naprawdę, e, tak jak je założycie, takie też zdejmiecie. To Wam gwarantuję. To są spodenki, które się totalnie nie ruszają, one mają fajną długość, taką do połowy uda, one nie są za krótkie, e, nie są też za długie i są bardzo leciutkie, w ogóle ich nie czujecie, nic Wam się nie ściąga, nic Wam się nie podwija. To już jest kolejna para w ogóle Skins do biegania, yy, i, i długie leginsy, i krótkie leginsy. To są leginsy, z których ja po prostu, e, nie wychodzę. Ja całe lato praktycznie biegałam w tym i będę. Kolejną rzeczą To jest oczywiście moja cudowna kamizelka firmy Salomon. Ona, ona jest, to jest moja druga kamizelka firmy Salomon, ponieważ y, pierwsza, którą kupiłam, pierwsza, którą kupiłam, była na mnie niestety za duża i muszę ją sprzedać. Wydawała się dobra, jest za duża. E, ona naprawdę fajnie się dopasowuje do ciała. Jak ją założycie, nie, jej, jej nie czuć. Jeżeli jest dobrze dopasowana, jej nie czuć. Okej, jeżeli jest bardzo gorąco, no czujecie, że macie coś na sobie, tak? No ale to nie, nie da się po prostu, no nie da się nie czuć. Natomiast jeżeli jest dobrze dopasowana, to nie jest Wam w niej ani za gorąco, ani Was nic nie przewiewa, ponieważ ona jest jak Wasza totalnie druga skóra. E, tutaj jeszcze wystaje mi właśnie gwizdek, to jeszcze wspomnę, tutaj jest gwizdek. E, kieszonek ma e, z przodu pięć. Tutaj są, e, ona przychodzi z butelkami, zaraz Wam tutaj pokażę właśnie, jak wygląda z butelkami. Tutaj się wkłada dwie butelki, tutaj jest jeszcze bardzo szeroka kieszonka i tutaj jest jeszcze druga nasuwa, w której ja zazwyczaj trzymam jakieś właśnie żelki. Tutaj jeszcze nie wyjęłam z wczorajszego biegania, w których trzymam żelki, wiecie, klucze, czy kartę, czy coś. Wszystko Wam się zmieści. Z tyłu jest, z tyłu na plecach jest pierwsza kieszonka, która jest, jeszcze chusteczki mam, nie? Pierwsza kieszonka, która jest naprawdę głęboka i tutaj możecie bardzo dużo włożyć, dużo Wam się tutaj zmieści. Jest tutaj też haczyk, żeby, żeby po prostu coś zaczepić, jeżeli chcecie. I kolejną kieszonką jest kieszonka, która dosłownie przylega do Waszych pleców i tutaj też jest taki mały haczyk i to jest właśnie na, zresztą jest tutaj napisane H dwa O, to jest na e, buklak, wiecie, na, na, na ten duży pojemnik właśnie ze słomką. E, słomka, słomka przechodzi tutaj tędy, więc e, normalnie możecie sobie ją e, od tyłu włożyć, nic Was nie obciera. Em, Jeżeli jest to jakiś bardzo długi bieg, maraton, półmaraton albo nawet, mm, jak on się nazywa? Wiecie, ten dłuższy niż maraton, to spokojnie, spokojnie Wam wystarczy, ponieważ jest bardzo pakowna. Ja będę w tym roku biegła właśnie z tym plecakiem półmaraton, ale to będzie maraton, półmaraton po górach i ja właśnie ten, ten wezmę. Ja włożę sobie do niego tutaj Um, E, I apteczkę, i kurtkę, i wszystko, i to mi tutaj wszystko wejdzie łącznie właśnie z, z żelami, z moim GoPro, z moim telefonem. Tutaj wejdzie Wam naprawdę bardzo, bardzo dużo. Ona się bardzo fajnie zapina. No nie czujecie jej, po prostu, po prostu tego się nie czuje. Jeżeli bym miała, szczerze, <laughs> jeżeli bym miała nawet, nie wiem, trzysta funtów zapłacić za, za to, to ja bym za to zapłaciła, bo ja bez tego praktycznie nie wychodzę z domu. Ja ją mam na każdym biegu. E, bardzo polecam, sprawdźcie sobie kamizelki Salomona. E, moja się nazywa Active Skin cztery i dosłownie jest jak druga skóra. E, co Wam jeszcze chciałam powiedzieć? To są moje raz, dwa, trzy, cztery. E, ostatnią rzeczą do biegania moją jest e, <laughs> również moja ulubiona praktycznie bluzka, w której praktycznie biegam całą zimę. Ja mam dwie bluzki, tak? Ja mam dwie bluzki, w których biegam e, całą zimę w długim, e, z długim rękawem. Bardzo rzadko zdarza mi się, żebym założyła innej firmy niż, e, niż ta, ponieważ, e, że tak powiem, ta bluzka nie śmierdzi. E, to jest bluzka firmy e, Lululemon. I tą bluzkę ja dostałam od koleżanki, nie wiedząc w ogóle nic na temat tej firmy. To są bluzki bardzo drogie. E, nie pamiętam, ona chyba kosztowała około dziewięćdziesiąt funtów, coś takiego. Natomiast moja koleżanka mi ją dała, ponieważ ona akurat wtedy pracowała na siłowni i ona miała bardzo dużo takich bluzek za darmo, więc nie wiedziała, co z nimi zrobić, więc mi po prostu dała. To jest bluzka, która jest podszyta srebrem. Ona jest podszyta nitką srebrną, dlatego w momencie, kiedy biegacie i się pocicie, e, ona nie śmierdzi. Po prostu ona zabija wszystkie bakterie, zabija wszystkie zarazki, więc nieważne ile kilometrów przebiegniecie, gwarantuję Wam, że ani Wy, ani ta bluzka nie będzie miała żadnego zapachu. Te bluzki neutralizują wszystko. To jest właśnie, nie wiem jaka to jest technologia dokładnie, ale one są, tak jak mówię, podszyte srebrną nitką. To jest srebro, dlatego ona ma taką cenę. E, tutaj ona ma bardzo długie rękawy, tutaj są takie bardzo fajne lupki. Teraz to jest bardzo stary już model, ona chyba ma, ja ją chyba mam ze trzy lata, jak nie dłużej. E, teraz te lupki na palce robią troszeczkę inne, więc ja nie wiem, czy Wy znajdziecie dokładnie taką samą, ale mam jeszcze żółtą mm, tego, tego typu, która jest ok, jest troszeczkę krótsza, E, tutaj te, te lupki na palec są troszeczkę in, inaczej zrobione, ale, ale robi robotę, robi dokładnie to, co ma zrobić, więc to jest bluzka, ona jest fajna, bo ona jest długa, ją sobie na przykład mogę w leginsy włożyć, no jest cudowna, ona jest mokra, ją właśnie wzięłam. <laughs> Wczoraj w niej, w niej biegałam, ją właśnie teraz wyjęłam z pralki. Schnie bardzo szybko, ona około, nie wiem, pół godziny i ona będzie sucha, więc to są, słuchajcie, moje ulubione rzeczy do biegania. No nie mogę wspomnieć, nie, nie mogę zapomnieć tak naprawdę o GoPro, nie mogę zapomnieć o GoPro, ponieważ, ponieważ nie widzieliście, nie widzielibyście żadnych filmików, gdyby nie oczywiście moje GoPro, które bardzo kocham i bardzo się cieszę, że w ogóle na-, zaczęłam nagrywać te filmiki, bo one mi sprawiają bardzo dużą radość, szczególnie montowanie ich. Więc, więc tak, więc to są moje e, ulubione rzeczy do biegania. E, dajcie mi znać, co Wy lubicie, w czym Wy lubicie biegać. E, piszcie do mnie, komentujcie, dajcie lajki, e, jak Wam się podoba, subskrybujcie. E, i tak, i dzięki za oglądanie. Jak mi coś dojdzie kolejnego, co naprawdę będzie warte, naprawdę warte uwagi, to na pewno e, nie zapomnę Wam o tym wspomnieć i na pewno nagram filmik kolejny. A na razie żegnam się z Wami, trzymajcie się ciepło, do zobaczenia, buziaki, bye!